Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na dwanaście znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi koziorożec. Uczucia, zdrowie, e, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, e, to na pewno będziesz za-, musiał zawalczyć o względy. E, na pewno wielu z Was może dojść właśnie do jakichś kłótni, nieporozumień. E, po prostu no, nie jest to dobry czas dla uczuć. Jeśli będziesz przeprowadzał jakieś zabiegi medyczne, to one będą wszystkie pozytywnie przeprowadzone. W pracy transformacja, przemiana. Wiele z Was może wyjść po prostu na taki wysoki szczebel, e, swojej kariery zawodowej, ale też będziecie rozpoznawani. E, przed Wami naprawdę bardzo dobry czas i taka transformacja, zerwanie ze starym, początek nowego czegoś dobrego. A kartą tygodnia jest rydwan, więc przed Wami też jest wyjazd, jakieś sprawy, które utknęły w miejscu, zaczną się Wam układać, rozwiązywać. Także bardzo dobry czas. Byk. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed Wami jest jakiś nowy początek. Nie wierz w piękne słówka, bo mogą być one podszyte jakimś fałszem, jakąś obłudą, kłamstwem. Sprawdzaj, nie wierz do końca. Jeśli chodzi o zdrowie, to musisz w siebie zainwestować, nie lekceważ, bo nieraz to jest warte tego. I też jakaś, jakieś spotkanie widzę, czeka Ciebie jakaś wizyta lekarska. W pracy y, przypływ pieniędzy, pomoc osoby, ktoś będzie Tobą przewodził, kierował i na pewno w Twojej pracy są bardzo dobre, pozytywne zmiany. A kartą tygodnia jest czwórka pucharów. Też będziesz się trochę czuł taki zniechęcony, y, znudzony, jakby się właściwie nic nie działo, a chciałbyś, żeby to się bardziej szybko wszy-, wszystko działo, żeby to wszystko się toczyło, ale będziesz musiał przeczekać pewną sytuację i pew-, pewien czas. Panna. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno przed tobą jest jakiś wyjazd romantyczny we dwoje, z rodziną. Na pewno w waszych sypialniach będzie bardzo ciepło. To jest naprawdę bardzo dobry czas, jeśli chodzi o uczucia. Jeśli chodzi o zdrowie, to jeśli będziecie przeprowadzać jakieś zabiegi medyczne, na pewno one będą bardzo pomyślnie przeprowadzone. Jeśli chodzi o pracę, spełnienie marzeń. Wasza gwiazda za, zaiskrzy. Na pewno was, może czekać Was zmiana stanowiska. Możecie po prostu jakieś znaczące, poczetne miejsca w swoim życiu po prostu zawodowym zająć. A kartą tygodnia jest Królowa Pucharów, więc będziesz za czymś tęsknić, rozpamiętywać, ale też pamiętaj, że w twoim otoczeniu może być kobieta o podwójnym obliczu. Nie opowiadaj o sobie, bo może później być to przekazywane. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Przed wami jest nowy początek. Być może, że właśnie e, samotne wodniki mają właśnie teraz możliwość poznania e, kogoś do stałej, dojrzałej relacji. I to, co będzie nowe, będzie bardzo korzystne. Warto spróbować, warto wejść w tą znajomość. Ale też w starych związkach odnowienie, dacie sobie jeszcze raz szansę i na pewno będzie to korzystne. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno e, twoje sprawy zdrowotne pójdą do przodu, zacznie się wszystko układać, ale też możesz gdzieś wyjechać właśnie celem właśnie spraw jakichś zdrowotnych. Być może wiele pojedzie na, na wypoczynek do sanatorium. Jeśli chodzi o pracę, to na pewno czeka cię wyjazd do osoby bliskiej twojego serca, albo ktoś przyjedzie odwiedzić ciebie, ale to będą odwiedziny takie zawodowe. No i też wielu z was widzę, że w pracy może być właśnie jakiś romans. A kartą e, tygodnia jest czwórka buław, więc szczęśliwy związek, szczęśliwa rodzina, e, bardzo fajny, wspaniały czas was czeka. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to dostaniesz jakąś bardzo dobrą wiadomość. Przed wami jest nowy, yy, nowy związek, yy, coś nowego. Na pewno w waszych sypialniach będzie bardzo ciepło. Jeśli chodzi o zdrowie, możesz nie domagać. Yy, bardziej widzę tu yy, taki układ krążenia, serce, więc bądź ostrożny. Ale też czekają was jakieś sympatyczne spotkania i wizyty. Yy, być może no, będziesz taki pod, podekscytowany jakimś związkiem, jakimś uczuciem, możesz też coś właśnie przeżywać. Ja widzę, że stan zakochania, być może poznasz właśnie kogoś na wakacjach. Jeśli chodzi o pracę, dobry wi- dobra wiadomość i jakiś mężczyzna będzie ci pomagał. A kartą tygodnia jest yy, walet mieczy. To pozytywne zmiany zawodowe, dobra wiadomość. No i na twój tydzień będzie miał wpływ e, zodiakalny strzelec, e, zodiakalny skorpion i zodiakalny wodnik. I widzę, że będziesz właśnie wśród młodych ludzi. Waga.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to dla Ciebie jest spełnienie nierealnych marzeń. Spełnią się Twoje marzenia, na które długo czekałeś. Zmiana domu, zmiana życia, być może zamieszkać z osobą, y, którą kochasz, którą chcesz. Po prostu rewelacyjne zmiany. Ewentualnie może w-, możesz powiedzieć właśnie w tym czasie sakramentalne tak. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę, że powinieneś zainwestować w siebie, nie żałować, ale też będziesz miał jakąś pomoc finansową, żeby, żeby właśnie ten stan zdrowia swój poprawić. Jeśli chodzi o pracę, to musisz się zastanowić coś i coś zakończyć dla własnego dobra. A kartą tygodnia jest trójka buław, więc czeka Ciebie podróż, na pewno podróż we dwoje, podróż romantyczna. No i też widzę, że w Waszych sypialniach będzie bardzo, bardzo ciepło. Żywioł ognia, baran. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to dostaniesz jakąś dobrą wiadomość. Ktoś może cię właśnie czymś zaskoczyć. Będziesz bardzo szczęśliwy, podekscytowany. I też może ktoś odwiedzić cię bliski twego serca, ktoś z zaskoczenia, ewentualnie ty gdzieś pojedziesz. Jakieś nieoczekiwane, pozytywne zmiany w uczuciach. Jeśli chodzi o zdrowie, będziesz walczyć z, z uczuciami, ale też y, czekają was jakieś drobne zabiegi. Y, no i też widzę, że szczególnie muszą uważać panie y, w ciąży, żeby właśnie po prostu coś się nie wydarzyło. Y, w pracy y, widzę też jakieś takie natłok, dużo pracy, ale też widzę przy was jakiś romans w pracy. A kartą tygodnia jest królowa buław, więc przed wami jest nowy początek, coś nowego, fascynującego przed wami. I na wasz tydzień będzie miał wpływ zodiakalny lew, skorpion i yy, zodiakalny yy, baran. Także jakieś towarzystwo was będzie czekać. Lew. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, będziesz coś podenerwowany, będziesz bezsilny w czymś. Jakieś sprawy będziesz musiał przeczekać. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno spełnienie marzeń, pokonanie jakichś problemów zdrowotnych, ale też możesz się właśnie dowiedzieć, że do twojego życia, do twojego domu przyjdzie słoneczko. No to tak jakby urodzi się dziecko, przyjdzie na świat potomstwo. W pracy czeka cię Jakaś y, inteligentna, dojrzała rozmowa, ale też jakaś wiadomość, no i też jakaś rywalizacja zawodowa. A kartą y, tygodnia jest trójka mieczy. No możesz właśnie dostać jakąś złą wiadomość, która cię bardzo, bardzo zasmuci. Strzelec. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno przed wami jest jakiś nowy początek, jakaś dobra wiadomość. Coś zaczniesz od początku, coś w twoim życiu, co będzie dla ciebie może miało małe znaczenie, ale to małe znaczenie może się przekształcić w coś dobrego, trwałego. Także daj szansę. Jeśli chodzi o zdrowie, uważaj na zdrowie, bo no możesz przesadzić, bądź bardzo ostrożny. Jeśli w pracy, jeśli chodzi o pracę, to przychód pieniędzy, spełnienie marzeń, stabilizacja i na pewno podpisanie jakiegoś dobrego kontraktu. A kartą tygodnia jest siódemka pucharów. Mówi o tym, że masz się zastanowić, czego chcesz, dążyć do tego, a to wszystko osiągniesz. Żywioł wody, rak. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz musiał zawalczyć o względy, ale też uważaj, bo może dojść do kłótni, do nieporozumień, a wręcz do jakiejś wielkiej awantury. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę y, problemy ze zdrowiem. No i też karty mówią, żebyś nie nadużywał jakichś używek, bo co za dużo, to niezdrowo. Właśnie przed nad, przez nadużywanie czegoś możesz właśnie mieć problemy ze zdrowiem. Jeśli chodzi o pracę, przemiana, transformacja, jakiś zły et- etap się w życiu kończy, przed wami nowy etap, także nowy, pomyślny etap. A kartą tygodnia jest e, paź pentakli, więc właśnie co się wyda wam bardzo małe, nieistotne, to w perspektywie może e, przynieść coś dobrego, coś pozytywnego. I no widzę, że też może mieć e, jakieś dziecko duże znaczenie, ale też jakaś e, zodiakalna panna będzie miała wpływ na wasz właśnie tydzień. Skorpion. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to widzę, że przed wami transformacja, zerwanie ze starym, początek nowego. Widzę, że wiele z was zakończy jakąś negatywną relację, negatywny związek i wejdzie w nową znajomość, która przyniesie dużo dobrego. Przed wami właśnie samotnymi yy, skorpionami jest nowa znajomość, przemiana, yy, zerwanie ze starym, początek właśnie czegoś nowego. Jeśli chodzi o zdrowie, to właśnie Też uważaj bardzo na swoje zdrowie, nie nadużywaj jakichś używek, bo może ci coś szkodzić. No i też czeka ciebie jakaś wizyta u lekarza. Jeśli chodzi o pracę, to też karty mówią, żebyś zakończył coś dla własnego dobra, żebyś po prostu też nie dawał się wykorzystywać. A kartą tygodnia jest piątka mieczy, więc na pewno będziesz musiał zawalczyć o jakieś swoje sprawy, ale też uważaj, żeby nie doszło do jakichś kłótni, konfliktów, bądź bardzo ostrożny. Ryby. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed wami jest koło fortuny. Możesz wszystko w uczuciach tak osiągnąć wszystko, co chcesz, tylko czegoś nie przegap, nie strap, bo naprawdę w uczuciach będzie ci sprzyjał czas. Jeśli chodzi o zdrowie, to czegoś nie wiesz, możesz się dowiedzieć jakiejś diagnozy, coś jest ukrytego, ale karty mówią, że też nie opowiadaj o tym, bo wiesz, mogą coś dokładać, co nie będzie wcale takie znaczące, nie będzie to takie straszne, a ludzie potrafią z igły widły zrobić, więc nie bądź taki gadatliwy. Jeśli chodzi o pracę, dostaniesz jakąś dobrą wiadomość, ale też czeka ciebie jakaś rozmowa i też jakaś konkurencja. A kartą tygodnia jest kostucha, więc transformacja, przemiana, zerwanie ze starym, początek nowego. No wiele z Was może właśnie osiągnąć jakiś sukces, że będziecie rozpoznawani w gazetach, w mediach. To jest właśnie dla ludzi publicznych, że przed Wami jest naprawdę dobry, sprzyjający czas, ale nie opowiadaj nikomu o swoich sprawach zawodowych, życiowych, żeby to po prostu wszystko wypaliło i żeby wyszło. A naprawdę jest koło fortuny, to możesz osiągnąć wszystko. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie i oczywiście zapraszam Was już na kolejny odcinek za tydzień. Dziękuję za uwagę.